Siema, to Wiktor. Dzisiaj zaprezentuję samochodziki MODARRI.
MODARRI, moi drodzy, tak, witaj się, mała piąteczka, żółwiczek, tak. MODARRI, moi drodzy, dzisiaj na kanale samochodziki MODARRI, samochody do własnego zbudowania, tak? Mnóstwo części, kupę zestawów jest, możesz nawet pokazać i odwrócić, Wiktorku. Co my tu możemy, zobaczcie, różne zestawy z tego można tworzyć. My akurat dostaliśmy do recenzji zestaw Bodypacka, czyli akurat w takiej wersji ognistej.
Bodypaka,
Tu możecie zobaczyć, jak on będzie wyglądał. Metalowe, tak, to jest wszystko metalowe, prawda?
koła.
To nie jest nic plastikowego. W zestawie chyba jest śrubokręt, z tego co się nie mylę.
W tym jest.
A, tam jest śrubokręt, dobra, czyli tutaj jest taki body pack. Ich jest dużo rodzajów.
Tutaj mamy koła.
Tu jest taka wersja X1 Fire, ale zobaczcie, ile macie tych body kitów, sporo jest.
Mamy koła.
Dodatkowo mamy zestaw z kołami, które pasują do wszystkich zestawów MODARRI. Mamy czarne, mamy biało-czerwone, także bardzo, bardzo fajnie. Sprawdzimy sobie, które będą najlepiej pasować.
I mamy taki oto zestaw.
I mamy taki body paint, czyli biały body do możliwości pomalowania.
O. I jeszcze można sobie kupić taką walizkę na te samochodziki.
Pomalować to można, tak? A też jest dostępna, no bo tych zestawów jest naprawdę, naprawdę sporo.
Mega dużo.
Jak wbijecie sobie MODARRI w Google'a, to Wam wyskoczy sporo tych funkcji. My akurat taki dostaliśmy do recenzji i z przyjemnością go sobie zrecenzujemy.
O, i które można sobie zrobić takie autko, jak widać.
Tak? Pokażcie. Tak, takie autko można zbudować z tego zestawu. Dodatkowo można je malować farbami albo markerami. My mamy tutaj markery w czterech kolorach przygotowane, więc najpierw sobie zbudujemy, a później pokażemy Wam, jak to się mniej więcej maluje. Także Wiktorek już może sobie zacząć rozpakowywać. Dziękujemy za dostarczenie dziękujemy dystrybutorowi za dostarczenie zestawu do prezentacji. Tutaj, Wiktorku. O, tak, czekaj, ja Ci pomogę.
To może ja otworzę już koła nawet.
Czekaj, czekaj, czekaj. Najpierw się zajmiemy, bo tutaj masz koła.
O.
Najpierw się zajmiemy.
Myślałem, że tam nie ma kół.
Są koła, tu jest cały kompletny wóz możesz zbudować. I co jest najfajniejsze? Zobaczcie, tak wygląda cały ten zestaw i te koła są z amortyzatorami, prawda? Czekaj, damy radę to wyciągnąć, czy to jest gdzieś przy...
Wypcham ci to.
Wypchaj mi to, no. Coś nie idzie. O, jest. Zobaczcie, to wszystko ładnie pracuje. To są amortyzatory do naszego bolidu, można tak powiedzieć. Pokaż, co tutaj mamy. Mamy biały śrubokręt. Te śrubokręty też w zależności od jakiego zestawu, jaki sobie kupicie, taki będziecie mieć kolor.
Mamy tutaj sam samochód, czyli teraz będziemy po kolei mieli części, które się...
O, to jest ciężkie, tata.
O, to jest tutaj, to jest część tutaj metalowa, zdecydowanie.
A to jest plastikowa.
A tutaj mamy część plastikową. To jedno na drugą się będzie nakładać.
Mamy dwie plastikowe części.
Będziemy zaraz mieć instrukcję. Wiktor wszystko wyciągnie. Tu są śrubki.
Ja wiem, czemu one się różnią.
Tak?
Lampy takie inne.
A, czyli są dwa zestawy, czyli można dwa różne zestawy z tego jednego złożyć, prawda?
Ja z tego zbuduję, bo ten mi się średnio buduje.
Ten ci się średnio podoba, ten ci się bardziej.
Tak, ja z tego zbuduję.
Dobra, z tego zbudujesz. Tu mamy jeszcze te... A, to też są dwa różne tutaj, widzisz? Też można, czyli dwa.
No. Ciemna i jasna szyba.
Tak. Jasna szyba i przyciemniana szyba. I tutaj mamy ten zestaw metalowy, co jest fajne. Śrubki są tak zaprojektowane, zobaczcie, że one nie wypadną. One nie wypadną, można je dokręcać. Ja wam tutaj tylko sfokusuję. O, zobaczcie sobie. One mają specjalne zabezpieczenia, żeby nie wypadały, prawda?
Tata, wyciągnij koło.
Także tutaj to jest świetne. Dobra, koło wyciągnę, bo koło ciężko idzie, żeby nie złamać, prawda?
Chodź tu koło. Masz.
I tutaj w tym zestawie mamy koła akurat
Czarne.
czarne koła, czyli to są te same.
Czarne z białymi felgami.
Czekaj. Ale to jest tutaj. Dobra, wyszło.
O.
Mamy białe właściwie.
Tutaj mamy jakby te same, a tylko że tutaj mamy czarne.
To otwórz tą paczkę już też. W zestawie dostajemy jakąś instrukcję. Tutaj nie mamy instrukcji, więc będzie, myślę, że nie będzie potrzeba instrukcji do zbudowania takiego bolidu.
Może nie! Już myślałem.
Zestaw jest od 6 lat, ten akurat tutaj. Więc co? Do malowania na przykład. Chcesz jakąś część pomalować? Spróbuj sobie.
A mogę tylko coś zobaczyć.
Sprawdzimy, jak łatwo pomalować.
Ja coś zobaczę.
No, jak to się nakłada?
To nie jest.
Nie, metalową część musisz nałożyć, tak.
Tu.
Jedną na drugą nakładasz. Musi pasować. To jest wszystko ładnie dopasowane. Produkcja jest amerykańska, nie jest to żadne Chiny.
A coś tam z tyłu. Jest tak jakby...
Czekaj, o, tutaj. I tu będzie trzeba...
Coś tam z tyłu, coś tak jakby wystaje.
No, coś tutaj będzie chyba... Tak chyba będzie...
Nie, to na to.
A to jeszcze jest, widzisz. Nie wszystkie części, czyli powolutku, Wiktorku, daj tą bazę, bo tej bazy, no.
Najpierw to. Najpierw to. A i to się tak robi. To tutaj wsadzacie palec i tak jedziecie.
Co?
Tutaj wsadzacie palec i tak jedziecie sobie.
A, że tu można kierować nim? Od góry będzie szło? Tak mówisz, tak?
Nawet tam się pokazuje.
Było pokazane. Czyli tak, tu mamy tą główną bazę. Teraz na tą bazę, którą ty chciałeś?
A koła się odkręcają. A ja chciałem to.
Tą chciałeś? Czyli tak, tu jest ten tył, czyli nakładamy tak, zobaczcie.
To jest tylko jedno, nie?
Tak, teraz na górę to mamy tylko jedną, czyli na górę nakładasz. O, i tutaj mamy śrubokręt zaraz.
I śrubki można dokręcić, tak? Wiktorku, spróbuj. Zobaczcie, Wiktor sobie radzi doskonale. Tu wam przybliżymy.
Fajnie to w ogóle wkręca.
Fajnie się...
Przyjemnie.
No i bardzo fajnie. Nie za mocno, żeby nie przekręcić. Czyli są dwie śrubki do wkręcenia.
Tak leciutko się je tak jak wkręca.
Plus tutaj śrubki też oczywiście są na... Tu wam tutaj sfokusuję tylko jeszcze.
Kręć się tam, kręć.
Zobaczcie, tutaj też są śrubki na amorkach tak zwanych, nie?
O nie.
To pokaż, Wiktorku, pokażemy im.
Amora. Dokręć mi tamtą, bo tamto coś się nie chce.
Jest dokręcona. Zobacz, masz dokręconą elegancko.
O, fajnie.
Tak wygląda nasz bolidzik. O, biały jak na razie. Ten plastik będziemy malować?
Tak.
Którą część będziemy malować?
A to
Którą wybierasz teraz część? Czekaj, najgorzej chyba najtrudniej z tego co wiem. O, tu mamy dziurkę i tutaj mamy dziurkę, czyli koła wchodzą w ten sposób chyba.
koła.
Trzeba je na zatrzask jakoś zrobić. Czekajcie. O. Nie, to wszystko jest tak dopasowane.
Fajne amorki.
Zobacz, patrz jakie, zobaczcie, jakie ma. Ty, to super jest. I bierzemy śrubokręcik i dokręcamy. Wszystko jest dopasowane, genialnie, dokręcone. Zobaczcie, zobaczcie teraz, patrz.
A tutaj też jest taki otwór.
No, jak to zrobisz? To zrobisz? Zbudujesz sam?
Tu, tu i daj śrubę.
Pewnie, że zbudujesz, co? Proszę, śrubokręt i kręcisz. W prawą stronę, Wiktorku, nie? Tak. Nie, nie, nie. Tak, dokładnie tak. Super. I aż będzie lekki opór i wtedy będzie znaczyło to, że jest dokręcone. I sprawdź teraz, jak on, o, zobacz, jakie on ma. Widzisz?
A to?
Z przodu ma mniejszy, zawsze jest z tyłu mniejszy amor. O. Bo jest mniejszy prześwit, nie? Ale to wszystko działa.
Ej.
Ale pomaluj, czekaj, teraz tą górę. Którą wybierasz sobie górę? Masz 4 markery, spróbuj, weź sobie to jakoś, jak tam ci jest wygodniej. Jaki kolor chcesz mieć? Żebyście widzieli, pokażemy wam tylko. Ja w międzyczasie otworzę i zbudujemy może na bazie tego jeszcze ten drugi zestawik zaraz. Pokażę wam tylko, jak wygląda. O, i tu możecie widzieć, tak jak Wiktor mówił, tak? A jak się kręci?
To się tak jakby wyginają. Daj mi pomalować, daj mi pomalować.
Nie, no dobrze, daj no jeszcze tylko.
O. Podstawka na zakrętki.
Nie, no teraz jest dobrze. Były niedokręcone, wiesz?
A.
Dobra.
Co będziesz malować?
A
Ale tutaj to, mi chodzi, żeby na razie górę.
tutaj.
Ale co? To będziemy nakładać, nie?
Mhm.
Nie, jak to się nakłada?
A nie mieliśmy tego przypadkiem.
To chyba mieliśmy wcześniej zrobić. Tak? To tak, to bierzemy. Widzicie, my się uczymy też na błędach. Pyk.
Bo my tego jeszcze nigdy nie składaliśmy.
No właśnie, to jest nasz pierwszy kontakt, ale to tutaj wszystko fajnie, lekko idzie. O, zobaczcie, ściągnęliśmy to.
Bo ten ma ładniejsze światło, bo ten ma jakby takie kwadratowe z przodu, a z tyłu ma takie...
Dobra, dobra. Jaki teraz bierzesz tą?
Tam.
No to nałóż. Tak? No będzie to tak.
Tak, to będzie tak.
Będzie to tak. Teraz będzie to. O, tak.
Ale on super z tyłu wygląda. Te lampy. On z tyłu wygląda jak Porsche.
Świetne jest, nie?
A on pokaż tyłu, bo to jak Porsche wygląda.
O, no super. Wiesz co zrobimy? Pomaluj. Wiesz co pomaluj?
Co?
Wydechy sobie tutaj, o. Tą maskę sobie przemaluj na razie, żeby na czarno chcesz?
Okej, na czarno.
To pomaluj ładnie, tak żeby nie powyjeżdżać. Najwyżej później to idzie zmyć. Mamy specjalny środek, także można to wielokrotnie przemalowywać sobie. A ja Wam pokażę jeszcze zestaw body kit taki ognisty, czyli Fire X1. Bardzo fajne amortyzatorki. Bardzo dobra jakość, ten plastik świetnej jakości.
O, mam ninja.
Pokaż. O, już tu coś powstało. Pokaż jeszcze. Mogę to teraz zamalować tutaj? Ja Wam pokażę bliżej.
Właśnie tak zrobiłem dla ciebie, żebyś ty jeszcze tak domalował.
Tak. Dobra, to ja tutaj domaluję. Zobaczcie, jak to ładnie pokrywa.
Ja bym chciał koła spróbować.
A, dobrze, koła też będziemy zaraz robić.
Ja bym chyba te Megatorinowe.
My Wam tylko tu na razie tylko troszkę zaprezentujemy.
Body pack, body pack, body pack.
O, jak to wygląda. Tu będziemy go jeszcze sobie domalowywać, ale naprawdę idzie fajny, szalony wóz zrobić z niego.
Pokaż. No.
Tu już będzie ładnie to wyglądało, będzie czarne. Tutaj potem domalujemy, tylko nie chcę tego zepsuć na szybko. Tu już widzicie, chodzi o to, że pokażę Wam, jak to ładnie te markery pokrywają. Także tutaj macie fajne, że można nim skręcać. O, widzicie? W zależności jak przechylicie, dlatego te koła się tak wyginają, żeby one mogły pod naciskiem skręcać w odpowiednią stronę, nie? Dobra, Wiktorku, daj markera. I teraz tak.
A ja wiem, jak to kierować, jak się dociśnie.
A koła, jak się koła ściąga? Koła się ściąga. A jak kierować, no? Tak.
A kierować tak, że tam, gdzie dociśniesz, tam on będzie skręcał.
O, właśnie. Pokaż tutaj na środku, no. Tam, gdzie chcesz, tak. O, widzisz? No, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Dobra, teraz pokażemy Wam, jak wymienić koła.
Ten kolor jest jak nasza Skoda.
Zmienimy dwa koła. Pokażemy Wam, tutaj jest śrubka. O. I wystarczy tylko odkręcić śrubeczkę.
Z kołem. Zobaczcie, kółko schodzi i jakie ci przykręcić. Nałóż tak. Będzie czerwone. Dobra. I mamy tu też śrubkę zabezpieczającą. Śrubki tak jak wszystkie są zabezpieczone, więc na pewno nie spadnie.
Bo tak.
I damy wam jeszcze, o, zobaczcie, mamy czerwone, ogniste, widzicie?
No i z tyłu też. I z tyłu też takie ognisko.
Piękny amor. A tu damy całe czarne, żeby pokazać, jak będzie wyglądać. Daj ten czarny, Wiktorku. Daj czarne koło. O, nakładamy. Mucha nam tu lata, ty. Widziałeś to?
Co za mucha? Uuu.
O,
Czyli tak, to będzie chyba.
świetny! Które ładniejsze koło waszym zdaniem? Moim zdaniem te czarne lepiej się prezentuje, ale to moje zdanie. O!
O!
A tak naciskasz, na bok naciskasz i on tak jedzie.
Tak.
O, Wiktor tam już rozpracował, widzę body kita. I co, wymieniamy go?
Tak.
To proszę, śrubokręt i dajesz. Co, fajna zabawa, co?
Tak.
W lewo odkręcamy. Tak, dobrze, bardzo dobrze. Super. Teraz druga, jeszcze jedna jest, nie?
Mhm.
Dwie są.
A ten tutaj ma jakby takie lampy.
Zrobimy. A co zakładamy? Całego go założymy, co?
Tak, całego body.
Cały będzie metalowy tutaj. Tak, czyli to ściągamy, to ściągamy, to ściągamy. Dajemy tylko podwozie.
To jest fajne, że jego nie będzie trzeba już ten malować, bo
Nakładaj. Tego nie, właśnie, te metalowe nie trzeba malować. Dokładnie.
to było najpierw, pomyliłem.
Nie, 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 tak. To baza najpierw, tak. Tył, dokładnie tak. Super. Elegancko będzie wyglądał.
Tak, teraz chyba było to.
Ogień pełną gębą. Tak. Dobrze dopasuj. To musi samo wskoczyć na odpowiednie miejsce. Tak jest. I teraz góra.
I teraz to.
No, dobra. Pokaż. Tak ma być?
Ten bodykit jest lepszy.
Ten jest super wygląda. Tamtego nie ten. Jeszcze nie pomalowaliśmy, ale ten jest lepszy pod tym względem, że on jest cały metalowy.
Tak.
On jest cały metalowy. Zobaczcie, to wszystko do siebie idealnie pasuje. Wiktor ma 9 lat, bez problemu sobie, no powiem wam, wygląda to czadersko. Tak wygląda na tych oponach, tak wygląda na białych kołach.
Pokaż.
No i zobacz sobie.
Daj mi śrubokręt.
Proszę cię bardzo. Chcesz sobie inne koła przyczepić? Ale chciałem pokazać jeszcze go, jak wygląda nasz ognisty potwór.
Z przodu fajnie wygląda. Potwór.
Pokaż jeszcze, Wiktorku, jak jeździ. Super fajne, solidne, solidne autko, nie?
A zobacz jak u niego się.
Ale dalej musisz, bo tutaj nie widzą widzowie. O, tak, no. Idzie zakręcać?
Mhm.
Musisz przechylić tak jak, tak jak przechylasz, tak, o, widzisz? Tak on zakręca. Dlatego te koła z przodu są takie bardziej, o.
Ui.
Tak jak naciśniesz, widzisz?
No.
No, tutaj widzicie? Tutaj one ładnie chodzą, te są zablokowane, a te chodzą elegancko.
I want to I want to.
A może mieliśmy... Ciekawe, czy by była różnica, jakbyśmy te koła... Ale fajnie on jeździ. Przemienili te skrętne z tyłu, ale nie, to przód musi kierować, nie?
No.
O. Świetnie wygląda. Co jeszcze byś chciał tutaj dołożyć do tego, co?
Ja bym do niego chciał dołożyć inne koło.
To może tak. Dołóż sobie inne koło. Będzie co, cały czarny, czy jak go zrobimy?
Tak, czarne.
O, tak, masz już.
Chciałem te.
Już chyba możesz. Tak nie odkręcisz, daj. Aż do tego. Tu się nie ma się czym bać, bo musisz przytrzymać tylko koło. Zobacz, już zeszło.
I want to I want to tak.
I chcesz czarne, tak? Zobaczcie, jak to tutaj
Mega czarny chcę. Ja chcę mega czarny.
czarne.
A ten bonekit bardziej tak podkłada, podchodzi.
Ale fajny jest ten. Ten metalowy, on od razu jest cięższy. Zobaczcie, tak wygląda na dwóch czarnych.
Pokaż. Super.
A tak wygląda na dwóch białych. Na których lepiej? A może na czerwonych by się lepiej prezentował?
No.
Zrobimy jeszcze...
One są takie ogniste.
No właśnie,
Ale nie mogę pasować, bo one są czerwone.
zrobimy jeszcze sobie czerwone, jedna. Super sprawa jest, że te śrubki nie giną. O, Wiktorek sobie może domalować, jak najbardziej. Wiktorku, super. No i co? Z przyjemnością by się więcej tych modeli poskładało, żeby była jakaś większa rodzinka,
Tak. Przynajmniej jeszcze jedno.
bo możliwości, jak widzicie, jest mnóstwo do konfiguracji. Zobaczcie te resory. Świetnie one jeżdżą.
A ten lakier wygląda bardziej jak nasz od naszej Skody.
Ten lakier czarny.
No, patrz.
No dobrze.
To jest nasza Skoda.
Czarny metalik, co?
Tak.
Dobra. Zobaczcie, tak mamy na czerwonych, biało-czerwonych, czerwono-białych. A tak mamy na czarnych. Dajcie znać w komentarzach, który Wam się bardziej podoba.
A tutaj błyska.
Ogólnie zabawa, jak Wiktor oceniasz tą zabawkę w skali od 1 do 10?
10.
10, brawo! Piękna.
A ty?
No, ja bym dał 9, 9,5, a w sumie czemu nie 10?
A czemu? No.
W sumie nie wiem. Super patenty, świetny pomysł
Tata, patrz, jak to fajnie wygląda.
z tymi końcówkami, z tym malowaniem. Super. Nie, dycha jak nic. Dla takich dzieciaków, które lubią pomajstrować, świetna zabawa. Śmignij, a puść go jeszcze, może tutaj na stoliczku, tak ją puść.
Samemu?
No, jak one fajnie. O, zobacz, jak on jeździ.
Ale on jest szybki.
No, szybki jest, pokaż jeszcze raz.
A może tam go puść? Na naszym tym, a nie ma tam, nie ma miejsca, co? To puść go jeszcze raz, zrób sobie tutaj ręką ścianę, żeby nie spadł.
Jedzie.
O, widzisz?
Mam go.
No, ale świetnie, świetnie, super. Jeszcze raz serdeczne dzięki dystrybutorowi na Polskę tych świetnych samochodów. U nas znak rekomendacji ta zabawka dostaje jak najbardziej.
10.
Sami zobaczcie, jak Wiktor jest zaoferowany. Nie potrafię tego filmu skończyć. No ale dobra, ty sobie buduj, zmieniaj.
Jest. Już można odkręcać.
No i jaka jest fajna zabawa. Dumny jest, że sobie zmienia, sam widzicie. Świetny, świetna, naprawdę szczerze mówię to, że świetna zabawka, bardzo dobra jakość wykonania. U nas idealny prezent dla dzieciaków.
Dobrze, że to nie jest chińskie.
To nie jest chińskie, to nie jest chiński plastik, to jest wyprodukowane w Stanach Zjednoczonych, jak się nie mylę, więc naprawdę, naprawdę wszystko, wszystko gra.
Dobra, teraz tu.
Dobra, moi drodzy, trzymajcie się, pozdrawiamy. Cześć!
Pa.